Żarówki ktoś na klatce wykręca. Ja już mam, kurwa, tego dość. Co? Kto to robi? Przecież to może dojść do kalectwa, do morderstwa, do gwałtu, do napadu. Torbę może ktoś wyrwać. No jak to jest? Kupiłam żarówki, no bo kurwa co? I wkręca, no bo co mam zrobić? Ciemno jak w dupie u murzyna. No taka prawda jest.
Domyśla się pani kto?
A skąd? Kogo mogę? Nikogo za rękę nie złapałam. Jakiś chory na mózg chyba ktoś. No dokładnie, bo to normalne to nie jest.
Złodziej.
No dokładnie. Kieszeni ten, klatkowy.
Ty pani ostatnio wkręcała.
Co? 2 dni temu.
Już po 2 dniach ukradli?
Tak.
Może one same odpadają.
Tak, odpadają. Śmieszny chyba jesteś. Co ty? Śmieszny jest, odpaść to może nos. Po operacji kosmetycznej. Co ty? Michaelowi odpada nos. Ale nie żarówka, co ty?